Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jam jest Rennegat i ja witam was w moim już kolejnym odcineczku z serii pod tytułem Zagrajmy w Layers of Fear, drodzy kochani. Więc po prostu bez zbędnego gadania szykujmy się na strach i szykujmy się na rozróbę. Spróbujemy wdrożyć się w dalsze części historii o malarzu i jego rodzinie. Continuum. Oczywiście zaczynamy tutaj, drodzy kochani, od tego warsztatu. I oczywiście mamy już piękny obraz, zarys obrazu. Oczywiście powiedziałem na poprzednim odcinku, że to jest płótno, a to nie jest płótno oczywiście, to już jest obraz z krajobrazem, ale coś na tym krajobrazie najprawdopodobniej będzie i się stanie. Oczywiście w miarę przechodzenia dalej tej gry. W każdym razie już widzicie, mamy tutaj pomalowany jakiś zakątek czegoś, co mogłoby być obrysem postaci. No w każdym razie jeszcze tego po prostu nie wiemy, przekonamy się dopiero wdrożając się coraz to głębiej w grze i w fabule. I drodzy kochani, oczywiście na nagraniu próby miałem okazję oczywiście jeszcze ten pokój wyeksplorować jakby od nowa i oczywiście znowu nie wiem dlaczego, ale jak widzicie mam tutaj dziennik. Wygląda to jak dziennik Toma Riddla, ale no niestety nie ma żadnej dziury od kła bazyliszka. Właściwie kła bazyliszka również nie ma, no więc no to niestety nie jest dziennik Toma Riddla. To jest najprawdopodobniej dziennik naszego malarza i zobaczymy, co on nam ma tutaj do zaoferowania w środku. Ja muszę co? Czym? A, myszką, dobra, obracam. Widzę, że jest ciemny dziennik, pusta strona. Mamy zdjęcie. To najprawdopodobniej jest zdjęcie żony, która grała na fortepianie, bo już wiemy, że jego żona najprawdopodobniej była właśnie fortepianistką, że się tak wyrażę. Dobra, widzę tutaj same czarne strony. Ciekawe, czy możemy do samego końca przewinąć ten notes, ten dziennik. Dobra, i to wszystko, nie ma więcej. Było tylko zdjęcie żony grającej na fortepianie. I tutaj mamy, drodzy kochani, już wszystko. Całe pomieszczenie jest już przed nami odkryte. No ewentualnie jeszcze mogę zobaczyć tutaj, ale w tych skrzyniach nie będzie nic nowego, nic ciekawego. Więc po prostu, drodzy kochani, no jedyne co nam zostało to wyjść. O! Tym razem zrób to jak należy. Tego szczerze wam powiem nie widziałem. Dopiero teraz to zauważyłem, bo w sumie tak kątem oka bardziej. No widzicie ile ja tutaj szczegółów mogę przegapić, ale tu każdy może przegapić szczegółów i przedmiotów, jeżeli nie będzie wystarczająco uważny, bo to są pierdoły, a gra jest tak ciemna, że tutaj ledwo co można zobaczyć. A zwłaszcza w oświetlonym pomieszczeniu i z lampą, która świeci ci prosto na twarz, widzisz trzykrotnie słabiej niż w ogóle powinieneś. A jakbyś grał po ciemku bez żadnego oświetlenia, to dopiero by była jazda. O! Muzyczka się włączyła, taki...
Samo się zamknęło. Czekajcie. Ja nie widzę, gdzie ja jestem. To są drzwi. Ciemno się zrobiło. Dobra, idziemy, dobra, szukamy, zobaczymy, co tutaj będzie. Korytarz, mamy korytarz, który nas prowadzi. W ogóle my jesteśmy w zupełnie innym miejscu, nie? Przeteleportowało nas gdzieś. Co to jest? Książki. Widzę, że jakieś książki spadły z półek. Pojedyncze egzemplarze. Tutaj nic nie możemy... Jezu, myślałem, że to naprawdę jakiś potwór. Dobra. Wieje wiatr. Wieje wiatr. Ostry. Na dworzu. A dobra, to jest tylko taki korytarzyk tak naprawdę i tutaj nie ma nic wielkiego. Myślę, że to będzie dłuższe. Te drzwi zniknęły? Nie, są. Widzicie, ja naprawdę tak mało widzę, że przydałoby się jakieś światło. No ale niestety tutaj chyba tego nie ma. No dobra, szukamy dalej. Co my tutaj możemy mieć? Mamy nową jakąś półkę na książki. Tutaj nic się w niej nie znajduje. No więc po prostu zamknijmy ją, żeby nam nie przeszkadzały te drzwiczki. Pada ostry deszcz. I to nieźle. Mamy kolejny stolik. Nie wiem, co to było. Nie wiem, co to było. Szczerze wam powiem, że już mam ciary. Okno. Dobra, tam pada. Woda, widzę, wylewa się. Tak, dokładnie, woda się tutaj wylewa. Chyba jakaś uszczelka poszła. A właściwie nawet nie tyle co uszczelka w oknie, co po prostu jakaś deska pękła, albo z sufitu kapie. Nie wiem, totalnie nic nie widzę, jest ciemno. Ale ta gra właśnie ma ten klimat, że musi być ciemna, żeby był klimat. Mamy tutaj co znowu, jakiś portfel. Taki stojaczek na fajki. Fajnie to wygląda i widzę, że tutaj 6 fajeczek, więc nieźle. Zapałki, no oczywiście kubek, podejrzewając, że wiecie na jaki płyn. Oczywiście płyn dla dorosłych, taki z bąbelkami. Ale nie mamy tutaj żadnego innego wyjścia, widzicie? Czy ja mogę w ogóle coś tutaj zrobić? Nie. No dobra, tutaj chyba wszystko już mamy ogarnięte. Jak właściwie staniemy pod dobrym kątem, to mamy nawet całkiem dobrze to oświetlone. Ale wy wiecie dobrze, że ja nie umiem stać pod dobrymi kątami. O, obraz.
I teraz drzwi będą się najprawdopodobniej cały czas za nami zamykać. No więc dobra. Mamy roślinkę. Coś tutaj leży. Jakieś chyba zdjęcia. Roślinkę. I ta roślinka żyje, widzicie? Już nas zaczyna gdzieś teleportować, gdzieś w jakieś odludne miejsca, w jakieś korytarze wymyślne. I ten obraz wygląda totalnie jak naprawdę Napoleon Bonaparte, który się totalnie nam przygląda, nie? Widzicie, patrzcie na jego oczy, no jakbyśmy patrzyli prosto w swoje ślipia, nie? Epicko. Już myślałem, że tutaj coś stoi obok mnie. Jeszcze trzymał tą rękę tak, jakbym miał zaraz wyciągnąć pistolet i w nas strzelić, nie? Dobra. Dobra, rozumiem, że... Ciekawi mnie w ogóle, ten obraz już widzieliśmy również. Ciekawi mnie w ogóle, dlaczego tu jest teraz tak jasno, nie? To jest aż podejrzane, nie? Że jeżeli jest za jasno w takiej ciemnej grze, jaką jest, przepraszam, Layers of Fear, to wręcz to jest aż podejrzane, kiedy jest za dużo światła. To znak, że coś się zaraz może wydarzyć. Mam tutaj jakieś gazety, listy, różne notatki i tego typu pierdoły porozwalane, ale też ułożone w paczkach. A co się stanie, jak wyłączę? Wiecie co? Nie. Nie, nie róbmy tego! Nie róbmy sobie tego, skoro gra chce nam zakomunikować, że ma być światło, to będzie światło. A ja tutaj nie będę ani drążył, a tym bardziej się wykłócał. Dobra, więc podejdźmy sobie, zobaczymy, co tutaj będzie. Tutaj w kwiecie wieku nic nie będzie niestety. Straszna, straszna wichura jest na dworze. Czy tutaj coś będzie? Jest kolejna szafka. Otwórzmy sobie ją. O, kolejny liścik. Przeczytamy. Szanowni Państwo, jesteśmy zmuszeni uprzejmie, acz stanowczo prosić, abyście zaprzestali kłótni w środku nocy. Serdecznie współczujemy, ale wasze problemy małżeńskie są waszą prywatną sprawą i taką też powinny pozostać, zdecydowanie nie dotyczą one nas. Ani tym bardziej naszych dzieci. Proszę, weźcie pod uwagę, że nie każdy jest niezależnym artystą. Niektórzy muszą wstawać wcześniej, aby zarabiać na życie. Potrzebujemy snu. Musimy także zaznaczyć, że jeśli nic się nie zmieni, będziemy zmuszeni zawiadomić o sprawie policji. Z poważaniem zmęczeni sąsiedzi. No to dobra, rozumiem, że problemy małżeńskie naszego malarza również miały bardzo znaczący wpływ na środowisko, nie tyle co w samym domu, na atmosferę w samym domu, to jeszcze poza domem, jeszcze no, można powiedzieć, że nawet nie tyle co kłócące się małżeństwo wpadło w konflikt z sąsiadami, no co po prostu już, no, po prostu przeginali pałę, tak? Już po prostu przeginali pałę, za dużo się kłócili. Naprawdę musieli mieć bardzo duże problemy małżeńskie, skoro aż sąsiedzi nie byli w stanie spać przez to, że oni się kłócili.
Błąkasz się w kółko. No, to ta wiadomość sugeruje, że chodzimy na razie korytarzami, które nas przenoszą. Coś jak w portalu. Więc no, ja podejrzewam, że my również jako gracze, jako właściwie nie tyle co ja sam, co po prostu moje alter ego w grze, nasz bohater w grze. Co to mogą być po prostu jego własne halucynacje. I wiecie, co ja mówiłem w poprzednim odcinku? Że mam pewną hipotezę, którą wam przedstawię później. I wydaje mi się, że teraz jest odpowiednie miejsce na przedstawienie tej hipotezy. Oczywiście nie mam pojęcia, czy to jest prawda. To są takie moje przemyślenia po prostu logiczne, że to my jako bohater w grze jesteśmy tym malarzem, że załóżmy o tym nie wiemy. Mamy jakieś, nie wiem, zaniki pamięci, straciliśmy pamięć. Jesteśmy chorzy, tak? No przenosi nas z korytarza do korytarza, jak w teleporterze. No po prostu no w życiu tak nie ma, tak? No podejrzewam, że my jako gracze jesteśmy po prostu, jako bohater jesteśmy po prostu samym panem malarzem i próbujemy odkryć swoją własną historię. I jeszcze na dodatek będąc nieświadomym tego, że cały czas jesteśmy chorzy, tak? Cały czas jesteśmy chorzy, mamy omamy, widzieliśmy szczury w piwnicy. Biegały. Widzieliśmy na rysunkach od czerwonego kapturka, ja wtedy oczywiście nie byłem w stanie wam tego... Nie, po prostu wtedy nie pomyślałem o tym, że ten wilk to po prostu wyglądał jak przerośnięty szczur, więc teraz mogę powiedzieć, że spokojnie to był szczur. Przecież pan malarz miał tą manię z tymi szczurami, co nie? Więc tutaj jest bardzo, bardzo dużo rzeczy się dzieje. Ogółem 80% gry jestem w stanie zrozumieć podczas samej gry, a po zakończeniu załóżmy odcinka ja dalej myślę i sobie po prostu tak łączę wątki, nawet nie tyle co bezpośrednio, co pośrednio i to samo mi jakoś do głowy przychodzi. Tak samo było z tymi jabłkami, że pomyślałem, że bimber robi, tak samo właśnie, że ten wilk wyglądał jak szczur, nie? No po prostu to jest gra, no w której trzeba myśleć, tak? Tutaj naprawdę wyobraźnia skacze na bardzo wysoki poziom. Tutaj mamy kolejny... Łazimy oczywiście po rozwalanych butelkach. Jak widzicie, cała sofa jest rozlana, zalana winem. No już raczej do użytku to się ona nie nada. Zobaczymy, co to jest za obraz. Mamy tutaj jakiś obraz przedstawiającego czarnego kozła. Wydaje mi się, że to może być jakiś szatan bądź coś w tym rodzaju. I mamy tutaj grupę, nawet dość dużą grupę ludzi, którzy, nie wiem, przyglądają się, czy co robią? Szczerze nie jestem w stanie po prostu stwierdzić, co to jest za obraz, co on ma symbolizować. To jest tak, tutaj mamy to, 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 czy tutaj mamy jakieś szafeczki? Nie, dobra, możemy spokojnie iść dalej. Jest ciemno. Mamy kolejne drzwi i one się otwierają. O Jezu, wystraszyłem się.
I się jeszcze te drzwi same zamykają, nie? To nie jest normalne. Dlatego właśnie ta moja hipoteza, że to my jesteśmy tym malarzem i my odkrywamy swoją własną historię, wydaje mi się, że jest bardzo po prostu rozbudowana i wydaje mi się, że po prostu może być po prostu prawdziwa, nie? Jeżeli okaże się prawdziwa, to wręcz mogę powiedzieć, że jestem z siebie zadowolony, bo intelektualnie tutaj, że się tak wyrażę, się popisałem, jeżeli oczywiście to się okaże prawdą, no ale przecież, no... Gra dopiero się rozpoczęła, jeszcze nie wiemy tak naprawdę wielu rzeczy. Wiemy podstawowe wątki, które możemy złożyć kupę, ale nie znamy jeszcze tych totalnie dużych, nie? Które po prostu będą dopełniać całą historię. Mamy kolejną szafkę książki. Tutaj mamy jakiś kwiat. Kurczę, naprawdę tutaj w tej grze bardzo ciężko jest. O, nawet szybko tutaj otworzyliśmy to. Dobra. Tam jest jakaś kartka i pędzel. Tutaj mamy biurko, kolejne krzesło, kartkę papieru, znowu jakieś zapisane bazgroły, mamy takie segregatory jakby na składowanie tych kartek, tych listów. Fajeczka oczywiście leży, kolejne chyba lusterko to jest, no i oczywiście to coś, pieczątka i to, co przypomina, to coś, co przypomina prostokąt, to można powiedzieć, że wygląda jak pilot od telewizora, ale chyba to nie jest pilot od telewizora. Ach, dobra. Otwieramy kolejne dwie... O, mamy kolejne szafeczki. I kolejny liścik. Save the date. Zarezerwujcie ten dzień dla nas. W nawiasie trzy kropki i w nawiasie. Czyli coś było przed tym, nie? Mają przyjemność zaprosić na wesele, które odbędzie się w sobotę 9 czerwca kaplicy Świętego Łukasza o godzinie 14. Ale kto ma? Teraz pytanie, kto ma przyjemność zaprosić na wesele i kogo? Bo tutaj takich faktów podstawowych nie ma. Są trzy kropki, to znaczy, że przed tym aktualnym tekstem zostało coś napisane, ale nie przedstawili, twórcy nie przedstawili tego, kto kogo zaprasza. Podejrzewam, że to raczej nie nasz malarz, ani jego żona. Raczej prędzej bym powiedział, że oni zostali zaproszeni, ale na pewno nie oni zapraszali, bo już są przecież małżeństwem. W sobota 9 czerwca w kaplicy Świętego Łukasza o godzinie 14. Ciekawi mnie, czy ta data i ta godzina będzie miała jakieś znaczenie w dalszej części gry. Podejrzewam, że może tak się stać, ale ja i tak tego nie zapamiętam, bo wiecie, że jestem noga. Dobra, zamykamy tą szafeczkę, idziemy po drugą. Mamy jakieś kolejne listy, ale tutaj dobra, nie możemy z nimi nic zrobić. I znowu pełno tubek farby. Mimo wszystko wygląda to jak pasta do zębów, takie tubki od pasty do zębów. O!
Mamy kolejną szafę. Raz, dwa. Co my tutaj ciekawego mamy? Czy możemy te górne piętra otworzyć? Nie, tam w ogóle, to chyba w ogóle nie są szafki, nie? Dobra. Dobra, nie, no w tej szafie nic nie ma. Zamknijmy ją spokojnie, bądźmy kulturalni, nie jesteśmy w swoim domu, chociaż kto wie, kto wie, wspominałem już o hipotezie. Mamy kolejne popiersie. Coś tu jest zapisane, ale nie jestem w stanie tego przeczytać, bo jest po prostu za małe. Takie właśnie fajne, z brązu albo z mosiądzu, nie? Jedno, o, widzę, że jest kolejne. Ale to już jest zupełnie inna twarz. Co tutaj jest? I znowu mamy ten obraz. Ten obraz już widzieliśmy ze 2 albo 3 razy. O. Możemy zapalić. Jezus Maria! Dobra. Dobra, drgnąłem. Zapaliliśmy. Zapaliliśmy pierwsze emocje, pierwsze nerwy właściwie. Pierwszy strach. Zapaliliśmy nie lampę, tylko te świece. Świecznik z 3 świeczami. Taki troszeczkę trójząb, nie? Na 3 świeczki. Dobra, obrazy nam tutaj zaczęły latać przed oczami, migać. Rozmyte, jak widzicie, rozmyły się. Jeden, drugi, trzeci jest rozmyty. I pojawiły się na nich liczby 4, 5, 8. Czyli pewnie to jest jakiś kod, podejrzewam, i będziemy musieli gdzieś go po prostu użyć. Tutaj co jest książka na kanapie. Ten obraz też już widzieliśmy. To jest jakaś ryba. Tej ryby chyba wcześniej nie było w pierwszej wersji tego obrazu. To był chyba obraz, który wisiał też w samym warsztacie malarza. Pana malarza. Co to jest? Słyszycie to? Skrzynia? Szepty! Znowu jakieś morderstwo chyba, albo gwałt. Szczerze wam powiem, nie wiem. Ledwo co widzę. Odeszliśmy chyba. No. Oj, będzie jazda. W tej skrzyni szykuje się coś niedobrego. Spróbujmy otworzyć. Dobra, 3, 2, 1. A! Mamy zębatkę. Kod. 854. Żadna filozofia. 8. 5. Pięknie! Myślałem, że będzie z tym mimo wszystko większy problem, że będziemy musieli bardziej szukać, wiecie, że to nie będzie tak, że wpiszemy 8, 5, 4 i od razu wyjdzie, tylko będziemy musieli te liczby zamieniać i szukać odpowiedniej kombinacji, ale jak widzicie, nie poszło to źle. Raz, dwa, trzy.
O, mamy napisy, czekajcie. Przypatrz się. Przeszłość powstrzymuje. Przeszłość powstrzymuje? Szczerze powiedziawszy, nie mam zielonego pojęcia, co te słowa mogą oznaczać. Przypatrz się. Podejrzewam, że tu może być coś, czego po prostu aktualnie nie widzimy.
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me?
Pierścionek. I to był pewnie pierścionek, który pan malarz podarował swojej żonie w momencie oświadczyn. No chyba że tamten list, który było zaproszeniem na ślub, było listem już o wiele z wcześniejszego okresu. Jeżeli tak, no to wtedy mogło to być zaproszenie właśnie na ślub właśnie malarza z jego żoną, nie? Z pianistką. W ogóle ciekawa rodzinka artystów nam się trafiła, skoro właśnie pierścień, kurczę, piękny. Szczerze wam powiem, że jeżeli kobieta dostałaby taki pierścień na oświadczyny, myślę, że kurczę skakałaby pod niebo wręcz. Piękny, z takim niebieskim szmaragdem. Rubiny nie, bo rubiny są raczej czerwone, ale przypatrz się. Jeszcze raz, przypatrz się. Przeszłość powstrzymuje. Czyli pewnie również na te wydarzenia wszystkie wpływa samo to małżeństwo, skoro... No chyba że te wydarzenia z przeszłości mogą jakoś wpłynąć pozytywnie na to wszystko. Drzwi się Never forget. Nigdy nie zapomnij. Never forget właściwie. Tych drzwi tu nie było, nie? Pojawiające się i znikające drzwi, pojawiające się i znikające korytarze, samo zamykające się drzwi. To już bardzo dużo mówi o stanie psychicznym naszego bohatera. Jezus Maria, już myślałem, że tu ktoś siedzi, nie? Widzicie te poręcze? One wyglądają jak ręce, nie myślałem, że to są ręce. Dobra, lecimy dalej. Kolejne drzwi, open up! FBI, open up! Coś tu skrzypi. Ja stoję w miejscu. Kurna. Aż się boję tam podchodzić, nie? Ja cię pieruna! Zaraz mi coś wyskoczy! Zamknięte! I czyli one jeszcze się same zamykają.
Kurde mole, czekajcie. I tutaj ani nawet żadnej muzyczki, żadnego soundtracka nie ma, nie? Widok tego samobujającego się krzesła, jeszcze to odgłosy skrzypania są naprawdę zdecydowanie przerażające. Przy takiej ciszy! Kurna mać. Zaraz mi coś wyskoczy. I już emocje biorą górę, nie? Już się boję. Serio, już się boję, nie? Kolejny liścik. Weszłaś w moim studiu. Znowu. Po raz ostatni przypominam, że nie masz tam wstępu. Nawet jeśli drzwi przypadkiem będą otwarte. Zabraniam ci. To twoje ostatnie ostrzeżenie. Następnym razem będziesz musiała poszukać nowej pracy. Rozumiem, że to pewnie był list napisany do tej pani pokojówki najprawdopodobniej, która ten klucz schowała do warsztatu. Ten liścik tam na drzwiach był, nie? Rozumiem, że pan malarz był naprawdę przewrażliwiony na każdym możliwym punkcie, nawet na prywatności. Szczerze? Coś tutaj... Widzicie, podszedłem bliżej? Przestało skrzypać, nie? Skrzypić. Otwieramy. No, czemu to się nie chce otworzyć? No. Kurczę. O, czy tutaj coś będzie? Tutaj nawet nic nie ma. Spokojnie możemy... Tutaj coś będzie, nie. Dobra. Coś tu się zaraz stanie, nie? To jest cisza przed burzą! To jest cisza przed burzą, a ja się już cały trzęsę, nie? Mamy tutaj znowu jakieś chyba owoce. Świeczkę. Krzesło. Masakra. Masakra, nie? I to wrażenie naprawdę, że zaraz coś się stanie. Mamy kolejną pułapkę na szczury. Jest po prostu... Kubeł jakiś? Nie widziałem tego wcześniej, wiadro. Tutaj mamy znowu jakieś ślady po farbie. Pan malarz, widzę, po całym domu naprawdę malował. Z tego błędu, co to jest? Szczerze nie widzę.
Nie wiem, co to jest totalnie. Jakiś wieszak, no. Takie miejsce, gdzie można położyć na przykład ubrania suszyć, Boże. Świece. Jakieś znowu potargane listy. Dobra, mam wejście do kolejnego pokoju. O! Czekajcie. Zobaczymy, czy się samo zamknie. No, dokładnie. Czekajcie. O, da się Nope. Nie. Nie! Chciałem sprawdzić, czy się będzie dało otworzyć, ale teraz nic nie widzę. Mamy wieszek na ubrania. Tutaj mamy znowu jakieś segregatory na kartki. Jeleń. Głowa jelenia. Kto wie, może nasz malarz był również myśliwym w przeszłości. Nie twierdzę, że nie. Myszojeleń, dobra. Coś tutaj mogę zrobić? Tutaj nie ma takich typowych jumpscare'ów jak w slashaku. Tutaj po prostu to jest typowy horror psychologiczny, nie? Ja już się cały pocę, ja już to czuję. W sensie czuję na skórze, a nie w nosie, żeby nie było. Masakra, kolejny jakiś dziwny obraz psychodeliczny. Zaraz ten jeleń coś mi zrobi, nie? Otwieramy szafeczki. Czy tutaj coś znajdziemy? Mam znowu półkę na książki, ale... Cyk. Zamknijmy, bądźmy kulturalni. Tutaj coś będzie? Nie. Nie, w drugiej, chcę drugą. Kolejna domina, jakiś... Dobra, mamy tylko dwie półeczki. Znowu jakieś te płótna. Kwiatek, płótna i papiery pozwijane. Jezus Maria! Jasny gwint! Co się dzieje? Halo? Dobra, drodzy kochani, wydaje mi się, że będzie to najlepszy moment, żeby sobie w tym momencie po prostu zakończyć odcinek i pociąć go na pół, dlatego mam nadzieję, że ten odcinek wam się po prostu podobał. Oczywiście zapraszam was do kolejnych odcinków, bo kontynuacja aktualnego rozdziału będzie w toku w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, ja był Rennegat, pa pa!